Mamy 10 maja. Tak to wygląda. To są te przejazdy. Trudno zauważyć te cztery przejazdy. 1, 2, 3, 4. Tutaj widać głęboszem było wjechane. To zarosło, czy to jest większe, czy mniejsze, nie wiem. To trochę zarosło, ale rzadko. Minimalna tu uprawa była, bo to bez orka, bez wieloskładnika. Oprysk tylko na chwasty i jedna grzybówka. Ani żadne dolistne odżywki, nic. Wszystko na... I może nawet nie skracane, może nawet dobrze, bo przy tej suszy to wszystko, no trochę widać te rowy, nie wiem, czy będzie widać, może nie będzie widać. Tak to wygląda ta pszenica. Za wesoło nie jest, bo jest bardzo sucho. Tu są te przejazdy. Czy jest większa? No obok chyba, wzruszyła, obok jest większa, ale czy tak jest większa, to trudno powiedzieć, chyba nie. Była zniszczona. No ale obok tak to wygląda. Nie wiem, pod te słońce się będzie widać dobrze, czy nie. Na razie dwa razy był tu opryskiwacz. Raz na chwasty, raz grzybówka. I dwa razy był nawóz, dwa razy azot był. W sumie 88 kg czystego składnika. I to wszystko. Sami widzicie, że ścieżki są zarośnięte. Tylko będzie kłos wychodził. Tak się dziwię, że na tą suszę jeszcze to wszystko wytrzymuje. Może być dlatego, że o, zobaczyć, ścieżki zarosły. Tak to wygląda. Tu chyba mi się widzi trochę lepsza jest po tym głęboszu. Ale to może bez to, że rzadsza. No może więcej nawozu, jak to tak po tych dziurach byla. Trudno powiedzieć. No ale obok tego, co było ryte. Nie wiem, czy to będzie widać.
To no to rośnie, nie? Wzruszone było na 60 cm i to rośnie. No trudno powiedzieć. W każdym razie minimalizm całkowity. Mówię, że dwa razy opryskiwacz i to wszystko. Tu jęczmień zimowy, ziarno nabyte. To jest akurat Kalifornia. Tak wygląda. Tu jest ta wzruszona ziemia. Zobaczyć, ale obok już rośnie. Ciekawe, jak to będzie w przyszłości się zachowywało.